Rozstrzygnięcie tego meczu też
To jest jeszcze podwójny debil do kwadratu.
wydaje mi się, że coś się na trybunach w tej chwili zmieni. Wydaje mi się, że ten parawan, który tutaj on również zniknął.
Nie no dobra.
Pewnie potrzebujemy jeszcze kilku minut, aby dowiedzieć się
To trzeba wziąć, załagodzić i się rozstać i już. W takim razie.
I tyle napięcie, i teraz jest oczekiwanie na dobrą wiadomość. Na dobrą wiadomość.
No ale jaką dobrą? Wznowią ten mecz czy co? Co się będzie działo?
Się wiedział więcej, kiedy pojawi się tutaj
To może być jedyna dobra wiadomość.
przekażę kolejne informacje.
Ale
Bardzo dziękujemy. Jacek Kurowski prosto ze stadionu w Helsinkach. Czekamy na to, co będzie działo się dalej na stadionie.
dobra.
Tak jak Jacek mówił, akcja reanimacyjna jednego z fińskich kibiców.
Gorąco zrobiło.
Na 99% fińskich, bo tam też to fińskie służby udały się
Mówiła, że robi. No to dobrze.
trwa. Czekamy na, tak jak powiedział Jacek Kurowski, na te dobre, jedyne
O, hi Ozzy Wild.
płynące właśnie.
Kontrowersyjny Oskar.
Czekamy też, co będzie, mam nadzieję, konsekwencją także tych dobrych wieści na wznowienie tego spotkania.
Cześć, Kat, cześć. Na razie, wiesz co, no wiem, że pokazuję, ale wiecie co, na razie nie będę wchodziła i nie będę za tego. Nie będę zaogniała. Skończmy temat Moniki. Monika...
Mniej więcej 7
O, masażowa, no nie.
tego spotkania.
Skończmy temat na chwilę Moniki i musimy załagodzić tą sytuację i zgodzić się, że się ze sobą nie zgodzimy i no i tyle. No i tyle w temacie, no.
Dobre wieści.
No. Ale robić tutaj dramę na Facebookach dla...
Już mi wysłali. Już mi wysłali, jak Monika prowadzi live'a i ogląda naszego live'a na swoim komputerze.
Dobre myśli wysyłają i tylko na te dobre informacje, które
No to właśnie teraz widziałam przed chwilą.
Z lewego kąta.
płyną. To oczekiwanie jest okazją dla nas mimo wszystko do
Zobacz.
No.
rozmowy o piłce nożnej, bo ten mecz,
Do niej nic nie dociera. Ona nadal uważa, że ona jest biedna, taka skrzywdzona.
miejmy nadzieję, będzie i ten mecz będzie można rozegrać.
Nie to, że ona innych krzywdzi, że ten.
Zobaczymy, że mieli Państwo okazję zobaczyć, jak Polska traciła dwie pierwsze bramki. Będzie okazja zobaczyć, jak też
No ale z drugiej strony, wiesz, macierzyństwo.
Że niszczy i lekceważy, tylko ona jest tutaj.
bramka jest bramką, padła.
To jest debil, niewychowany i niech się zajmie swoim dzieckiem nareszcie i sobą.
No przepraszam. W emocjach.
Ma 25 lat, musi utrzymać dziecko i koniec, i siebie.
Golami, bo to było
A nie się tutaj zajmować gównami, lajfami i lataniem po plażach z debilami.
sytuacja, kiedy właśnie bramkarz zmuszony, tak jak Skorupski, do wybicia piłki daleko
Lepiej mówię, zakończyć ten temat. Skupmy się na tym, co tam się... O, teraz są powtórki, teraz będzie ten pierwszy gol.
No właśnie ta pierwsza brama, czekaj.
No, no, no. Bo przegapiliśmy tą naszą też. Tego wszystkiego, ja zapalę.
Wygrywa piłkę przez środek, jest przeniesienie ciężaru gry.
Ja chcę zobaczyć to, jak on się wśliznął, bo ja widziałam tą.
Kiwior, jedna próba Zalewskiego wejścia w drybling prawie był podwojony, więc zrezygnował. Natomiast Kiwior ponownie ma piłkę, widzimy Slisza, który proponuje, żeby jeszcze raz zmienić stronę, żeby jeszcze raz przygotować akcję po drugiej stronie boiska, ale na szczęście idzie zagranie do Zalewskiego, piłka przepuszczona między nogami.
Ona niewinna, a perfidna.
Sytuacja, mamy czterech zawodników finalistów.
Tak perfidna, że szkoda gadać.
Zalewski
Ja już ją poznałam.
Zalewski coś by się z tego urodziło.
A ty co chcesz?
Piątek trafia z pierwszej piłki na potem.
Tak, słucham.
Mówmy się, że tutaj sytuacja, która może zakończyć się golem. Widzimy wejście na
Co chcieliście? Ja oglądam mecz, co chcecie?
Piątek świetnie się porusza.
Czemu ty tak do mnie? Więc no, Monika nawet nie miała swoich tak.
Momentalnie robi sobie miejsce w polu karnym, z tyłu jest Kasz, z tyłu jest Świderski.
Słucham?
No musi to zagrać. Umówmy się, że to jest gol, który powinien paść i powinniśmy prowadzić 1-0 jeszcze raz z tej kamery, żeby to dokładnie zobaczyć.
I pamiętam bo byłem zdziwiony, do mnie z mordą, ale myślałem, że to nie do mnie, więc mówię, słucham, ty tak do mnie?
No nie wiem, czy można było to tak ułożyć, żeby piłkę podrzucić do góry, ale
Nie
Ja nic nie słyszę, bo przerywa. Nie mam teraz czasu, mecz oglądam, naprawdę.
mocno uderzyć po ziemi. I kolejna sytuacja. Marek prostopadł, może zagrać bezpiecznie do Kiwiora, ale to jest fajne zagranie Bednarka. Schodzi Świderski z pierwszej piłki, odgrywa do Zalewskiego. I to jest podobna sytuacja jak przy tej bramce straconej. Zalewski zabiera się do środka, Moder razem ze Świderskim zabiera dwóch pomocników. I patrzmy i zwróćmy uwagę na Modera, bo Moder tej akcji będzie do końca. Jest Zalewski, jest znowu prostopadłe zagranie, tak jak od Bednarka. No i to też nie wiem, czego zabrakło, tak przyglądałem się w tych powtórkach, gdzieś ta piłka skoczyła, nie wiem, czy tam murawa nie była polana, ale trzymała się pod stopą Modera i niestety zamiast prowadzić 2-0, to my przegrywamy 0-2.
No właśnie.
1-2.
1-2, dokładnie tak,
1-2 na szczęście, no. No dobra, ale wznowią ten mecz?
Oczywiście ta bramka Kuby Kiwiora. Dziękuję bardzo za te wyjaśnienia.
Czy to tak zostanie już ten wynik?
To płynie do nas, to pewnie także
O, cześć, Patryk. Cześć, papież. Papież nas...
akcja reanimacyjna, jak informuje nas Jacek Kurowski, zakończyła się.
Słuchaj, jest ten chłopak, o którym rozmawialiśmy, że miałam się z nim połączyć. Mogę go zaakceptować?
I czekamy na oficjalną decyzję, jak
Tak.
Mieliśmy się połączyć. Aha.
Kurde. Dołączyłam cię na okienko i wywaliło mi Izę. Holender. Dołączyłam cię na okienko i wywaliło mi Izę, bo ja myślałam, że ty do nas też się dołączysz.
Aha, tylko Finlandia.
Mhm. Tylko Finlandia.
Ty, a co się... Ja za Finlandią jestem.
No to...
No tak, żeby wyjebali probierza. Powiedz mi, a ten... A widzisz, co się dzieje w tej Irlandii ładnie odkleiło się im, co?
No. Czemu w Irlandii? Bo ja nie wiem, bo ja jestem od 2 dni w Polsce.
No te kurwa Rumuny dwa jakieś.
Nie wiem nic, bo ja spałam.
Małolatki.
Słuchaj, po podróży.
Napadli jakąś małolatkę i tam podobno gwałt i tak dalej. I Irlandii Północnej, rozpierdolone miasto. Cały czas, gdzie teraz też na żywo TikToki lecą, podpalają wszystko. Wiesz, oni tam niby protestują, ale przed czym to protestować?
No.
Wykorzystują bambusy, wiesz o co chodzi.
No ale wiesz, oni... No ale oni, wiesz, no to jest podejrzewam, że wiesz, Antifa tak działa, żeby rozpierdalać właśnie, żeby presję na rządzie.
Nie, to ci, to ten, takie jak w Londynie było, murzyny, kurwa.
Tak. Mhm. No tak, no bo przecież wiesz, to do tego trzeba setki osób i to nieważne, czy to zaczyna prawa strona, czy lewa, no bo niedawno w Dublinie były, tylko że zaczęła, ale to mówisz, tutaj to brzmi jakby to, wiesz, jakby to rozpętała właśnie lewa strona, nie?
A tam się dzieje, kurwa. Tym Rumunom chaty podpalili.
Czyli Antifa, nie?
Znaczy nie, to akurat jest protest taki, wiesz, znaczy oni po prostu, wiesz, no zbuntowali się po krzywdzie tej dziewczynki i po prostu, wiesz, no mi się wydaje, że był protest, a później, jak wiesz, zobaczyli, że można podpalać radiowozy, no to jazda, kurwa, ty.
Słuchaj, ja wracam. No.
Chaty, co?
Bo to słuchaj, bo na tym to właśnie, bo ja ci powiem, poczekaj, ja tylko się kurczę od tego, bo ja już się pogubiłam, odciasteczkuję się na chwilę. Bo na tym to kurde, wiesz co polega, że jeżeli, wiesz, jeżeli ta skrajna lewica, bo ja nie jestem za żadną skrajnością, żeby było jasne, jeżeli skrajna lewica albo skrajna prawica chcą coś wymusić, nie, na rządzie, no to zaczynają rozróby i wystarczy, słuchaj,
Ale tu to nie, ale tu nie ma nic z polityką, tu są te.
pięć osób, słuchaj, wystarczy, żeby się dołączyli wszyscy, wiesz, młodzi, chuligani i tak dalej. Ich to gówno obchodzi, wiesz.
A, chyba, że tak, no.
No, ich to gówno obchodzi, wiesz. Jak ktoś rozbija szybę, no to się znajdzie 15, żeby wleźć do sklepu i wyciągnąć parę najków, nie?
Gdzie ta Iza, bo jak coś to ja, bo ja nie idę oglądać mecz, wracam oglądać, później spać.
Wiesz.
Powiem ci tylko tyle, przed chwilą chciałem wejść,
No bo ja byłam z nią na live'ie, wiesz, a ty złożyłeś, ja myślałam, że ty dojdziesz do live'a, do nas, do naszego wspólnego.
a ja byłem, ja też, ja widziałem, że to jest live, ja myślałem, że to ty byłem przed chwilą na live.
No, ale jakbyś zrobił, bo w ogóle jak, bo wiesz, bo mi zależy na tym, żebyś ty się połączył z Izą, wiesz, ale może lepiej na private jakbyśmy porozmawiali.
Ale to dobrze, to jak dłuższa rozmowa, to niech przyjdzie do mnie i pogadamy. Wtedy, ale słuchaj, dzisiaj byłem przed chwilą na live u księdza Sebastiana, różaniec prowadził.
No.
Chciałem wejść na okno z padre, zajebać z nim różaniec, ale zobaczył ty, nie wiem, zobaczył, że jestem, to chciałem wejść na okno, zakończył różaniec, a później zakończył live.
No. Dobra.
Presja, presja watykańska, presja watykańska, widziałem, kurwa.
<laughs> Bestia.
Proszę księdza Sebastiana, ksiądz się nie denerwuje, to padre człowiek tylko.
Słuchaj.
Ale jaja były mnie, rozumiesz?
A to jest swój człowiek, no.
Jakbym z nim różaniec odpierdalał, ty. Ale
No.